Siemanko, to jest Zigzack i witam was w drugim odcinku z Cars Race-O-Rama. Powtórzę to po raz trzeci na filmach, dwa razy to jest stanowczo za mało. Co wyście odwalili pod tamtym odcinkiem? To naprawdę wszelkie wszystko przechodzi. No jeszcze nie pobiliśmy rekordu w ogóle. Śmieszne rzeczy się dzieją pod moim tym pierwszym filmem z aut jedynki, nie? Bo ludzie teraz zaczęli pod niego wchodzić i go łapkować. Jak było 453 na ostatnim odcinku, jak mówiłem, że jest taki rekord kanału, to tamtego czasu mi przybyło chyba z 30 polubień, więc jakby śmiesznie, śmiesznie. Ale wiecie co, tak się zastanawiam, nawet jakbyśmy nie dobili tego, czy nie kupić rzeczywiście tą bluzę, bo to, co się obecnie dzieje na moim kanale, jeśli chodzi o Race-O-Ramę, to jest naprawdę jakiś szok i tak się w sumie zastanawiam, czy tak czy siak, mimo tego, że jeszcze nie dobiliśmy tego i w ogóle Doc's Garage. A i wiem, że odcinek miał być wczoraj, ale wybaczcie, generalnie troszeczkę przeholowałem ze swoimi możliwościami i myślałem, że uda mi się jeszcze w Wielkanoc nagrać odcinek na dzień następny. No lecz się nie udało, nie? I z tego powodu mam dzień później Race-O-Ramę niż powinniśmy mieć. Zygzak bez spoileru. Jezus Maria. Zróbmy z Zygzaka najbrzydszy samochód, jaki istnieje. Już. To ci się udało, Zygzak. Dzięki, Zygzak. Czekajcie, muszę się wżygać. To drugie jest co? Jak tam to było Doc's Garage, to jest co? Ludzi Casa de la Tires. Czyli tutaj chyba co? Że opony. W ogóle trochę poprawiłem jakość, zapomniałem właśnie powiedzieć. Trochę jakość się jakby poprawiła, bo w poprzednim odcinku było średnio, a teraz jest dobrze. Najśmieszniejsze jest to, że ja nie mam pojęcia, co zrobiłem. Białe opony? Ja przez auta generalnie, jak gdzieś mam wybór w jakichś grach, jakie mają być opony, zawsze wybieram białe. Dla mnie białe opony są cudowne. Białe opony? Tutaj mamy farbowanko. Naprawdę można zrobić zygzaka tego po lewej? Jezus Maria. Widzę, że twórcy tutaj bardzo polecieli z tuningiem. No to nie jest ładny niebieski, jakby to był ładny jeszcze niebieski, to by było fajnie, a tak to... Nie, bo jakby to był taki jaśniejszy trochę niebieski, taki podchodzący pod kolor Dinoco, to może bym jeszcze wziął. Dinoco. Nie, bo daj dniowo. Ale jestem dzisiaj bezbykiem, Boże święty. Zróbmy sobie gwiazdkę. Czym jest gwiazdka? Hudson Student Run. Bez cutscenek, bez niczego, takie... Ni to się przywitają, ni to co... O, wójt, ty żyjesz, lol. Tak wiem, że on jeszcze wtedy żył, okej? Jeszcze mógł zjeść kremówkę. Ej, bardzo mi się podoba, że wam się podoba, jak daję te wszystkie takie napisy, co chociażby podczas cutscenek. Bo tak szczerze nie wiedziałem, nie miałem pomysłu, jak sobie poradzić z tym, że to jest po angielsku, a wiem, że nie wszyscy rozumieją angielski i tak dalej. A to wam się spodobało, więc w sumie czemu nie? Pierwsza gwiazdka. O nie, tam jest gwiazdka, tak skitrana strasznie. Zebrałem. Mimo to, że teraz mogę nie... No nie, to jest dopiero drugie okrążenie, więc jeszcze wygram.
Long way together, kid. Let's finish this thing strong.
Hudson, ty jesteś moim przeciwnikiem, czemu ty ze mną rozmawiasz? Dobra, to ja muszę tutaj tak ładnie złapać tą jedną gwiazdkę. Dobrze! Dawaj, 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 dawaj. Dobrze. No nie chcę mówić, kto jest na czwartym miejscu, okej? W ogóle powiedzcie, czym wojowaliście na lany poniedziałek, nie? Ja wojowałem tym. Niczego innego nie potrafiłem znaleźć w moim domu. Autentycznie dzisiaj szukałem chyba z godzinę. Znowu jakaś gwiazdka. Ja chcę może coś porobić niestandardowego, na przykład.
Like to
Foto op 1 to ja chyba miałem już, jestem głupi. W ogóle wam zaraz pokażę śmieszną opcję, którą znalazłem w tym emulatorze, przez które myślałem, że coś popsułem w tym programie, ale to się okazuje, że to jest po prostu kwestia wciśnięcia jednego przycisku, więc my to już mieliśmy. Brawo, Zygzak. Zygzak, pamiętaj, że foto op 1 już miałeś. Zwróćcie uwagę, co się teraz będzie działo, okej? A, no dobra. Wpierw mamy zapisywanie, to jest pierwsza opcja tego programu. Niestandardowa, zaskakująca. Klikniemy sobie F4. I'm faster than lightning, boy! No już chyba nie taki szybki, co? Chyba już nie taki szybki. I to nie jest tak, że ja przyspieszam teraz nagrywanie, tylko to serio mi się teraz tak leci szybko. Zwinny jak jaszczurka i szybki jak twoja stara. Ziggy, ile ty masz lat? Dobra, co mamy tutaj? Co to jest tak właściwie? Jakaś minigierka. Autocross tutorial. Kogo wy chcecie uczyć? Wy nie uczcie ojca dzieci robić, dobrze? Iziu, iziu, pa, iziu, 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 iziu. Kciał. Nie musimy się to wszystko. Zajebiście, nie no gościu. Dobra, mamy tam Guido na mapie. Ja bym chciał pojechać do Guido, bo chciałem zobaczyć, co Guido nam ma dzisiaj do zaoferowania. Czy ty znowu jesteś foto op 1? Tak, idź stąd. Guido, dzień dobry. Guido Kart Race. O mój Boże. Nie. W tym miejscu się jeszcze zacina, no zajebiście. Dajesz. To jest trochę jak Mario Kart jakieś, nie? Tak mi się kojarzy trochę. Zbieranie tych busów i tak dalej. Tam Guido Kart się to w sumie nazywało, więc pewnie jest jakieś tam nawiązanie. O mój Boże. Nie wiem w ogóle, o czym mówić, nie? W sensie ja teraz się skupiam na tym, żeby Guido się nie odbijał aż tak bardzo od barier, pomijając fakt tego, że tak się odbija. Więc jakby no trochę mi średnio wychodzi, jak możecie się domyślić. A jak tak robię, to mnie nie zacina. Programiści go nienawidzą. Ty, czy to jest rozwiązanie naszych wszystkich problemów, że po prostu w niektórych momentach sobie będę utrudniał życie i będę odwracał kamerę, ale przynajmniej się nie będzie zacinać? Patrzcie, jej! Finito! Marcello! What is it? What you doing? Holding a pistol? Mamma mia! That's not how you hold the pistol! So what? This is how you hold the pistol! Jeśli wiecie, z jakiego to jest filmu, to pozdrawiam. Ja bym chciał jakieś fajne, ulepszenia. Tak szczerze, chciałem jakoś zygzaka tak fajnie stuningować, tak żeby nie wyglądał w ogóle jak on. Albo żeby wyglądał podobnie jak on, ale nie jak on. Macie, o co chodzi, nie? Ja te, no. Czej! Czej, jak coś jest chyba nowego, nie? To to jest na szaro, a nie na zielono. Zygzak, Jezus Maria. Ty, coś będzie się działo, bo patrzcie, bo tutaj maniek stoi. Traveling with Mac. Co? Czyli że co? Are you sure want... Oczywiście, że I want to go to Radiator Springs. A jak tam u was tam życie? Bo loading screeny w tej grze to jest naprawdę coś... O mój Boż. Dzień dobry. Tęskniłem. I ładnie to jest zrobione, w sensie wszystko to na swoim miejscu jest. A nie jak Chłodnica Górska z Out 2, w sensie gry Out 2. A co to mam? Co to jest to? Luigi's Tire Find. O Boże, czy to będzie szukanie tych oponek, jak było w jedynce? Chcecie mi powiedzieć, że to nie będzie zaznaczone jeszcze w ogóle na mapie, tak? Fajnie. Zajebiście. A czasu dużo nie ma. Musi też być u złomka, nie? Oczywiście. W jedynce też było u złomka. Naprawdę to nie jest zaznaczone nigdzie. No chyba żadnej minimapki nie ma w tej grze czy coś. Jak tak można być gamoniem takim największym, żeby coś takiego zrobić? Tutaj jest.
Pomocy.
A lost tire is a sad tire.
No, <laughs> lost tire is a set tire. Ale ja chcę jeszcze raz. Będę tutaj siedział, dopóki nie zbiorę wszystkich 15 opon. Nie będziesz mi tutaj smutno, Luigi. Ale się głupio steruje tymi małymi samochodzikami, jak ja tego nienawidziłem. I nienawidzę do tej pory. No mam mało czasu. Za mało czasu jest na to, patrząc na to, że oni jeszcze nam nie dali mapy żadnej. Retry. Luigi, ty jesteś upośledzony. Nie no, nie uzbieram ich, nie cholery. Czuję się jak podczas zbierania jajek na Wielkanoc. No dobra, czyli ja to zrobię, nie wiem, jakoś poza odcinkiem albo coś. No chyba poza odcinkiem to zrobię, po prostu to nagram. Autocross 2, okej. O kurczę pieczone. Nie no, to jest proste.
Just remember.
Za każdy pachołek, który strącę, tracę czas? No, najgorzej na świecie.
Somehow I saw that going differently.
Jeszcze raz, no spokojnie. Jestem królem tej gry. Nie ma lepszego ode mnie. Inne śmieszne żarciki, które możesz sobie opowiadać, Ziggy.
Serpentines.
O nie! 51 będę miał. Nie, czyli złoto. No tak, bo 48 sekund miałem, bo 45 i plus 3. Ja myślałem, że tutaj po prostu będzie więcej driftowania, a okazuje się, że jednak nie. No, czyli złoto. Siema. O, jest nowe te zdjęciowańsko. Ha, patrzcie na to teraz. Dodam sobie, żeby było turbo. No i elo.
I dare you to.
A wy co? Tak jak myślałem. No paint job for lightning. O, mamy nowe farbowańsko. Jestem dzisiaj tak bardzo niewyspany, wiecie? W sensie, tak naprawdę spałem długo, bo 10 godzin to jest okej. To jest Wielkanoc, jakby troszeczkę... No co ja wam będę mówił, jak wy wiecie, co się dzieje Wielkanoc, okej? Tak dzisiaj cały dzień jestem jakiś taki dziwny, tak w sensie... Nie mogłem się dzisiaj w ogóle zebrać, żeby to nagrać tak naprawdę. Jest 22:51, ja już powoli umieram. Ja chcę tylko zobaczyć, co ja mam tak naprawdę, żeby stuningować tego zygzuka. Więc wybaczcie, jeśli ten odcinek był taki bardziej spokojny. Spokojniejszy, nie bardziej spokojny, Ziggy. Ale no tak wyszło niestety. Takie. Zastanawiam się nad brakiem spoileru. A właśnie, żeby spoiler był ten wyżej. To może fajnie wyglądać, tak szczerze. Ej, to tak można zrobić! Opony, nie no, białe zostają. A kolor? O, to mi odpowiada. W sensie potem tak się jak będę to zmieniał, będę chciał tak zygzaka zrobić, żeby on wyglądał jak Ferrari, nie? W sensie już mi się podoba ta gra, jeśli chodzi o tuning samochodów, bo nie ogranicza się tylko jak w poprzednich grach, ja cię kręcę, ale dziwnie. Nie ogranicza się jak w poprzednich grach, tylko do zmiany koloru, ale no zobaczcie, jak możemy tuningować nasze autko. On już nie wygląda jak zygzak, autentycznie, on wygląda jak jakaś podróbka zygzaka. <laughs> Dobra, a więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, wbijajcie na Snapchata, wbijajcie na grupkę na Facebooku, Autka Zgiego, przypominam, pierwszy odcinek, pobijamy rekord lajków na moim kanale. I siema na rapa, cześć, yo!